Cześć, witajcie! Witam Was serdecznie ponownie na naszym kanale. Dziękuję bardzo, że jesteście z nami, że oglądacie nasze filmy, że Wam się podobają. Zapraszam do częstszego oglądania, zapraszam do komentowania, będzie nam bardzo, bardzo miło. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić makowiec. Ale nie taki zwykły makowiec, a makowiec o nazwie Gwiazda drożdżowa z makiem. Jest to makowiec robiony w Thermomixie. Pokażę Wam całą drogę, jak się go robi, od początku do samego końca. No to co? Bierzemy się do pracy. Zapraszam Was serdecznie. Przepis już mam gotowy na Thermomixie. Możemy go sobie podejrzeć, co nam potrzeba. Składniki to 200 g mleka, 120 g cukru, 40 g drożdży, 4 jajka, 600 g mąki, 1/4 łyżeczki ekstraktu z wanilii, 50 g masła, 900 g masy makowej i cukier puder do pruszenia. No to nie ma nad czym się zastanawiać, tylko robimy. Wlewamy 200 g mleka, 120 g cukru. Cukier już wsypałem. Drożdże, 40 g świeżych, pokruszonych drożdży. O, troszeczkę więcej. W Thermomixie nie ma problemu, jeżeli coś więcej wrzucimy, czegoś mniej, to nam naprawdę w niczym nie przeszkadza. Zakładamy pokrywkę, przykrywamy miarką i mamy 2 minuty, temperatura 37 stopni, obrót 1 i podgrzewa. Mamy to zrobione. Możemy kliknąć dalej. Dodajemy 4 żółtka i 600 g mąki pszennej. Wanilię. Ja wanilię zawsze daję, bo ma przepiękny zapach. Uwielbiam ciasta z ekstraktem waniliowym. Dlatego dorzucam. Robimy dalej. I masło miękkie pokrojone na kawałki.
Ja do wszystkich ciast staram się zawsze dodawać masło, nie margarynę, bo w końcu to jemy, to lepiej jeść coś dobrego. I przykrywamy wszystko. Będzie się ciasto wyrabiało. Pokażę Wam jeszcze, jak to wygląda w środku. Czyli mamy wszystkie składniki, mąka, masło. Możemy przymknąć. Idziemy dalej. I mamy wyrabianie ciasta. Czas nam minął. Zobaczcie, jak to się fajnie wyrobiło. Naprawdę nie trzeba się męczyć. I pięknie wyrobione. Teraz przekładam je do miski. Ciasto jest bardzo dobre. Ja mam tak, że zawsze sprawdzam, jak smakuje. Bardzo podobne jest ciasto w smaku do chałki z kruszonką. Wrzucałem już na nasz kanał ten przepis. Tutaj na górze macie odnośnik do chałki z kruszonką. Możecie sobie kliknąć i sobie zobaczyć, jak to też fajnie się robi taką wspaniałą chałkę na śniadanie. Dobra. Ciasto mamy zrobione, odkładam do wyrośnięcia. Muszę umyć misę i będę robił dalej. Misa wyczyszczona, wymyta. Możemy przejść do następnego kroku. Mamy tutaj napisane, że mamy na pokrywie naczynia miksującego postawić miskę. Będziemy odmierzać masę makową. Ja szczerze powiem Wam, kupiłem taką już gotową masę i nie będziemy nic odmierzać. Zaraz Wam pokażę, jak ona wygląda. Jest to taka masa makowa z bakaliami. <laughs> Moja żona na pewno się ucieszy, bo nie cierpi bakali, no ale innych nie było. Bez konserwantów. No zobaczymy. Szczerze powiem, nie chce mi się robić masy, ale tutaj możemy w Thermomixie też zrobić swoją masę. Czyli musimy tam wejść we wskazówki i możemy taką masę sobie samemu zrobić. Dobra, mamy tutaj mak, jedziemy dalej. Zakładamy motylek, czyli będziemy pewnie ubijać białka. Motylek, takie to oto urządzenie, które robi cuda. Wkładam do środka na nóż. O, jest już gotowe. I teraz pewnie będziemy wlewać jajka, w sumie białka. 4 białka. Wlewam do środka. Ja pousuwałem z tych białek wszystkie niepotrzebne rzeczy. Wolę, jak mam czyste białka. Ok.
Zakładamy pokrywkę. Tu musimy założyć też tą miarkę, ponieważ wyskoczyłby nam motylek. I będziemy ubijać. 2 minuty, 3,5 obrót i działamy. Zobaczmy, co to wyszło. No jest, fajnie piana ubita, ściągamy ten motylek i przekładamy pianę do maku. Dobra, otwieram tą puszkę. Zobaczymy, jak to wygląda. Nieźle. Okej. Dobra. Mak przerzucę do miski. Są i rodzynki. No nic, małżonka nie będzie ucieszona. Ale ona i tak makowców za bardzo nie lubi. Zrobię jakieś dobre ciastko. Inne. Pomysł co prawda już mam na następne ciastko. Będzie bardzo fajne. Musicie oglądać nasz kanał. I sami zobaczycie. Naprawdę będzie fajne. Wrzucam do tego białka. No chyba wystarczy. Teraz musimy ten mak z białkami wymieszać do połączenia składników. W miarę delikatnie, żeby piana nam się tutaj nie popsuła. No dobra. Mak mamy wymieszany. Co dalej? Rozgrzewamy piekarnik do temperatury 180 stopni. Ok. Wykładamy blachę papierem do pieczenia, odstawiamy. To za chwilkę. Wyrośnięte ciasto przekładamy na blat. Dobra, robimy. Ciasto wyrosło, przekładam je teraz na blat.
Muszę je podzielić na 4 równe części. No to najlepiej rozwałkować odrobinę. Ok. Teraz każdą część muszę rozwałkować na kształt koła o średnicy 30 cm około. Tutaj nawet mamy pokazane, jak to mniej więcej trzeba zrobić, czyli przekładamy ten pierwszy kawałek na blachę i wykładamy 1/3 masy makowej. Musimy pozostawić około pół centymetra wolnego brzegu. Dobra, to teraz musimy rozsmarować ten mak. Teraz przykrywamy kolejną częścią ciasta rozwałkowanego, zakrywając wszystko. O, mniej więcej. Smarujemy kolejną część masy i przykrywamy kolejnym blatem ciasta. Przykrywamy trzecią warstwą, tak żeby wszystko było ładnie zakryte. Wykładamy ostatnią część masy i ostatnią częścią ciasta przykrywamy całość. Delikatnie dociskamy. No dobra, co robimy dalej? Teraz na samym środku ciasta zaznaczamy szklanką okrąg średnicy 8 cm. Mniej więcej na środku.
O, tak zaznaczamy. I nożem teraz dzielimy na cztery części, a każdą ćwiartkę na cztery równe trójkąty. Gwiazda pięknie wygląda. Robimy dalej. I tutaj mamy tak. Musimy chwycić równocześnie za dwa kawałki ciasta i zawinąć je dwukrotnie w kierunku do środka. Jeden w prawo, drugi w lewo. No to spróbujmy, może się uda. No. Musimy dobrze to pociąć, aby nas nic tu nie trzymało. Raz i dwa. Jeszcze musimy sobie to skleić, te ramiona, i robimy każdy następny tak samo. Do środka dwukrotnie i końcówki sklejamy. No taką mamy gwiazdę, tak nam pięknie wyszła. Nawet fajnie to wygląda. A szczerze Wam powiem, że to robię pierwszy raz, tak więc sam byłem ciekaw, jak to wyjdzie, ale wychodzi pięknie. Co musimy dalej? Pieczemy 30-35 minut w temperaturze 180 stopni. Moje dziecko tu podchodzi i mówi, że super wyszło, że pięknie wygląda. No to działamy dalej. No to jedziemy do piekarnika.
Gwiazda się już piecze. Czekam 30 minut, zaraz będę wyciągał. No to co? Żegnamy się. Życzę Wam wszystkiego dobrego w święta. Mam nadzieję, że za chwilkę znowu się zobaczymy z nowym filmem, z nowym ciastkiem obiecanym dla małżonki. Będzie dobre. Obiecuję, że będzie fajne. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia. Pa!
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding and bring it out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. So bring it out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We won't go until we get some. We won't go until we get some. We won't go until we get some. So bring some out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry